Cześć, tu Kuba Kucman z TechSetter kropka p l i dzisiaj zawitaliśmy do Wrocławia, by zapoznać się z najnowszą biznesową ofertą od Lenovo. Konkretnie będą to ThinkBooki. Jest ze mną pan Kamil Jóźwiak z Lenovo Polska, który opowie nam właśnie, co dzisiaj oglądamy.
Cześć.
Zacznijmy może od podstaw. Po co ThinkBooki, skoro są ThinkPady?
Dlatego, że to jest produkt, który ma połączyć dwa światy. Są IdeaPady, są ThinkPady. I teraz mamy ThinkBooka, który czerpie z konsumera design, wygląd i pewne upodobanie naszych, no mam nadzieję, że najmłodszych klientów.
Jasne.
Grupę określaną często jako millennials, tudzież pokolenie Z, a także to, co w biznesie ważne, czyli bezpieczeństwo, troszeczkę również zarządzalność i stabilność pracy wraz z właściwą gwarancją i serwisem producenta.
Na dzień dobry mamy trzy formaty do wyboru, czyli trzynaście, czternaście i piętnaście cali.
Potwierdzam, trzynaście jest w wersji S, czyli wersji slimowanej. To jest naprawdę smukły sprzęt, bardzo lekki.
Czternastka w takim układzie będzie takim krokiem pośrednim między piętnastką, czyli największy komfort możliwie w, w trasie mobilnej, żeby to wszystko nam się ładnie...
Dokładnie tak. Czternastka jest jeszcze bardzo smukła, natomiast w przeciwieństwie do trzynaście S zawiera już port R J czterdzieści pięć.
Mhm. Okej. To może na moment przejdźmy do designu. Jakie materiały znajdziemy na obudowie?
Tutaj jest, tutaj jest stop tak naprawdę wielu metali. Przede wszystkim mamy aluminium i to troszkę kolorystycznie też wygląda, że to jest sprzęt aluminiowy. Mamy stopy magnezu.
Okej.
Magnez jest bardzo wytrzymałym materiałem. On już kiedyś pojawiał się w naszych topowych ThinkBookach, znaczy ThinkPadach, przepraszam. Kiedyś pojawił się w topowych ThinkPadach, teraz mamy go w tym produkcie. Dodatkowo są jeszcze elementy cyny, na przykład, ym, która nie jest podatna tak bardzo na korozję jak inne elementy. Także mamy tutaj cały wachlarz różnych stopów metali, które mają sprawić, że ten sprzęt będzie przez bardzo długi czas prezentował się bardzo dobrze.
Z tego, co padło na prelekcji, zawiasy w tym modelu, znaczy w tej serii w ogóle wyróżniają się w temacie solidności wyjątkowo.
Dokładnie tak, są to zawiasy wykonane z metali. I co ważne, tak jak cała seria notebooków biznesowych Lenovo, kąt otwarcia matrycy wynosi sto osiemdziesiąt stopni. Także tutaj nie ma kompromisu, można ustawić ten sprzęt dokładnie tak, jak klient preferuje podczas pracy.
Do tego widzę, mamy bardzo sympatycznie wyglądającą klawiaturę, ale podejrzewam, że największy bajer kryje się w przycisku zasilania.
Przycisk zasilania jest nietypowy, ponieważ zawiera czytnik linii papilarnych i co ważne, ten czytnik linii papilarnych autoryzuje już od etapu BIOSu i loguje automatycznie do Windowsa. Trwa to naprawdę krótko.
Natomiast wiem, że w modelach większych kryje się też dodatkowy port U S B, który ma ciekawą funkcjonalność.
Dokładnie tak, to jest ukryty port U S B, on jest dostępny w modelu czternasto- i piętnastocalowym. Zamknę pokrywę, żeby go pokazać. Tutaj jest taka klapka, do niej możemy zamontować na przykład odbiornik do myszki. On jest wtedy sprytnie ukryty, wygląda to bardzo estetycznie i co ważne, chowając notebooka do torby nie ma ryzyka, że uszkodzimy ten odbiornik. A swoją drogą, jeżeli ktoś chciałby powiększyć dostępną pamięć masową, na przykład poprzez użycie dużego pendrive'a, też ma taką możliwość. Prawdopodobnie większość użytkowników nawet nie pomyśli, że tutaj może być coś takiego zainstalowane.
E, a konfiguracyjnie konkretnie na co możemy tutaj liczyć?
Konfiguracyjnie możemy liczyć na najnowsze układy Intel Core firmy Intel, nawet do i siedem dziesiątej generacji, także bardzo mocne jednostki. W większym notebooku można też skonfigurować wersję z zewnętrzną kartą graficzną, jeżeli ktoś potrzebuje mocy G P U. W przypadku pamięci RAM, oczywiście tutaj jest pewna elastyczność, klient może wybrać konfigurację taką, która spełni jego oczekiwania.
E, wiem też, że z dyskami jest tutaj fajny bajer. Zdaje się, że Intel Optane jest też w opcji.
Tak, w ogóle jeżeli chodzi o dyski, to możemy zrobić takie połączenie, że na system mamy dysk M dwa, który jest bardzo wydajny. Dodatkowo możemy zainstalować taki klasyczny dwuipółcalowy dysk kręcący. Natomiast jeżeli ktoś chciałby połączyć te dwa światy, może też skorzystać z Intel Optane, czyli wybrać całkiem przystępny cenowo dysk Q L C, na którym jest jeszcze bardzo szybka pamięć. Ten dysk uczy się zachowań użytkownika i keszuje te pliki, których używamy najszybciej, co sprawia, że jest naprawdę szybki w takich codziennych zadaniach.
E, przy czym tu pozwolę sobie zaznaczyć, że Lenovo ThinkBook trzynaście S był już przez nas testowany. Link do jego recenzji znajdziecie w opisie filmu. Natomiast czternastkę i piętnastkę na pewno niebawem będziemy mieli okazję przetestować. Na dziś to wszystko. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Kamil Jóźwiak.
Kłaniam się uprzejmie.